Całun Turyński, jedna z najbardziej tajemniczych i dyskutowanych relikwii w historii ludzkości. Uważany za całun pogrzebowy Jezusa Chrystusa, nosi blade, lecz przejmujące oblicze człowieka, który wydaje się mieć rany po ukrzyżowaniu, dokładnie takie, jakie opisują Ewangelie. Przez wieki naukowcy, teologowie i sceptycy próbowali rozwikłać jego tajemnicę. Jak powstał ten obraz? Czy to naprawdę dowód na zmartwychwstanie? Jedni twierdzą, że to średniowieczne fałszerstwo, inni, że żadna znana technologia, ani dawna, ani współczesna, nie mogła go stworzyć. A co jeśli całun turyński to coś więcej niż artefakt? A co jeśli zawiera niezaprzeczalny dowód cudu? Dołącz do mnie, by odkryć naukę, historię i tajemnicę jednej z najbardziej zagadkowych relikwii świata. Poza starannie zachowanymi starożytnymi zapisami istnieje niewiele fizycznych dowodów na ukrzyżowanie Chrystusa, z wyjątkiem jednego niezwykłego artefaktu, całun pogrzebowy, szesnastometrowy, znany jako całun turyński, przedstawia blade, lecz przejmujące oblicze człowieka, który wygląda jak ukrzyżowany. Ta wiekowa relikwia jest jednym z najbardziej przekonujących fizycznych dowodów wskazujących na boski cud. Po zdjęciu Jezusa z krzyża, jego ciało, posiniaczone, poranione i martwe, zostało owinięte w lnianą tkaninę przez Józefa z Arymatei i Nikodema. Dziś ten całun, znany jako całun turyński, nosi wyraźny wizerunek mężczyzny. Jego twarz, otoczona brodą, wydaje się spokojna, lecz naznaczona cierpieniem. Na jego dłoniach i stopach widać ślady ran po gwoździach. Najbardziej intrygująca jest ciemna plama na boku, idealnie odpowiadająca biblijnemu opisowi rzymskiego żołnierza przebijającego bok Jezusa włócznią.
Jedna z najwcześniejszych wzmianek o całunie pochodzi z roku dziewięćset czterdziestego czwartego, kiedy arcydiakon Grzegorz w Konstantynopolu wygłosił kazanie o świętej relikwii z wizerunkiem całego ciała Chrystusa wraz z plamami krwi. Podczas czwartej krucjaty w tysiąc dwieście czwartym roku, gdy Konstantynopol został splądrowany, wielu wierzy, że całun został skradziony. W tysiąc trzysta pięćdziesiątym trzecim roku rycerz templariusz Geoffroy de Charny zdobył relikwię i przeniósł ją do klasztoru w Lirey we Francji. Po jego śmierci wdowa pokazała ją publicznie, a następnie przekazała potężnemu rodowi sabaudzkiemu. Po pożarze relikwia trafiła do Turynu, gdzie znajduje się do dziś. W latach osiemdziesiątych dwudziestego wieku Kościół katolicki oficjalnie objął opiekę nad całunem, przechowując go w kaplicy Świętego Całunu w katedrze Świętego Jana w Turynie. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku nieznany pożar niemal go zniszczył. W czasie renowacji usunięto tło i łatki, co pozwoliło badaczom zobaczyć obraz w pełnej okazałości. Pierwsze naukowe badanie miało miejsce w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym ósmym roku. Amatorski fotograf Secondo Pia sfotografował całun i na negatywie ujawnił się szczegółowy obraz mężczyzny. Po pięćdziesięciu latach badań fotografia została uznana za autentyczną. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym roku trzydziestu trzech naukowców z U S A w ramach projektu Shroud of Turin Research Project S T U R P przeprowadziło pięciodniowe badania z użyciem siedmiu ton sprzętu. Wnioski były zaskakujące. Obraz nie powstał przy użyciu farby ani barwnika. To prawdziwy odcisk ukrzyżowanego człowieka. Nie jest to obraz malowany. Potwierdzono obecność hemoglobiny i albuminy, białek krwi ludzkiej. Nie istnieje fizyczny, chemiczny, biologiczny ani medyczny proces, który tłumaczyłby sposób powstania tego obrazu.
Od lat trzydziestych dwudziestego wieku naukowcy sugerowali, że obraz mógł powstać na skutek promieniowania, na przykład krótkiego impulsu światła. Włoski fizyk Paolo Di Lazzaro obliczył, że taki impuls musiałby trwać mniej niż sto czterdzieści miliardowych sekundy i wymagałby miliardów watów energii. Giulio Fonte zasugerował inną teorię: wyładowanie koronowe, czyli emisja niebieskiego światła. Kolor niebieski od wieków kojarzony jest z boską obecnością. Testy z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego roku przeprowadzone w Oksfordzie, Arizonie i Szwajcarii datowały całun na lata tysiąc dwieście sześćdziesiąt do tysiąc trzysta dziewięćdziesiąt. Jednak próbki pobrano z brzegów najbardziej zanieczyszczonych i naprawianych fragmentów. Chemik Raymond Rogers odkrył, że tkanina z centrum całunu nie zawiera waniliny, związku, który degraduje się przez tysiące lat. To sugeruje, że tkanina jest znacznie starsza niż wynikało z datowania. Profesor Alberto Carpinteri zasugerował, że obraz powstał podczas trzęsienia ziemi w Jerozolimie w trzydziestym trzecim roku naszej ery. Zgodnie z Ewangelią miało ono miejsce po śmierci Jezusa. W jego badaniach neutrony mogły zmienić zawartość węgla czternaście, fałszując wyniki datowania i tworząc obraz poprzez reakcję jądrową. Trzęsienie ziemi z trzeciego kwietnia trzydziestego trzeciego roku doskonale pokrywa się z datą śmierci Jezusa. Zespół STURP wykazał, że obraz nie zawierał farb ani barwników, był prawdziwym odciskiem krwi grupy A B. Wykryto obecność albuminy i hemoglobiny i był zgodny z ranami ukrzyżowanego człowieka.
Pomimo dziesięcioleci badań naukowych, Całun Turyński pozostaje jedną z największych tajemnic nauki i historii. Dla milionów chrześcijan to dowód cudu. Czy całun rzeczywiście owijał ciało Jezusa Chrystusa? Czy jest to świadectwo zmartwychwstania? Napisz w komentarzach, co o tym sądzisz.